Dzień dobry moi kochani, zapraszam wszystkie panienki na czytanie na kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Poproszę o przekaz dla panienek na kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. W teraźniejszości, moi drodzy, może mieć miejsce dla Was jakiś konflikt, jakaś konkurencja mi się tutaj pokazuje. Konflikty, konkurencja yy, lub po prostu wewnętrzny konflikt. Moi drodzy, w przyszłości, w przyszłości bardzo duża komunikacja z kimś, wiadomości, maile i te sprawy. Bardzo intensywna w każdym bądź razie komunikacja, spotkania, dla niektórych możliwy flirt, ale niekoniecznie. Bardzo intensywna wymiana wiadomości z kimś. To przede wszystkim. Moi drodzy, w pracy, co mamy w pracy? W pracy mamy, no, świetna energia. W pracy zadowolenie, stabilizacja. Wy jesteście bardzo dumni, zadowoleni z tego, co posiadacie. Niczego wam w życiu nie potrzeba. Działacie bardzo pew-, pewnie, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe. Jesteście bardzo kreatywni, konsekwentni w działaniu. No i tutaj, moi drodzy, mogliście, możecie wyjść z jakiegoś gorszego momentu, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe. Jak, wszelkiego rodzaju podpisywanie jakichś umów urzędowych czy innych. Po, w każdym bądź razie pozytywne zakończenie jakichś spraw, być może sądowych dla niektórych z Was, związanych z pracą, czy spraw urzędowych. Generalnie piękna energia, miłość, single.
Okej. Miłość single. Moi drodzy, może stanąć na waszej drodze jakaś osoba bardzo ogarnięta zawodowo, finansowo i ogólnie w życiu. Możecie być bardzo otwarci na znajomość z tą osobą. I moi drodzy, ta osoba może być albo z przeszłości, albo będzie to osoba z przeznaczenia, bratnia dusza. Tutaj widzę pomiędzy wami wzajemną współpracę, chęć poznawania bliżej tej osoby. Czyli bardzo dobre potencjały dla singli, singielek. Miłość, związki. Uwaga na wszelkiego rodzaju plotki, moi drodzy. Ktoś zdobywa informacje na temat swojej osoby. Niektórzy mogą zostawić obecną, y, obecną relację za sobą, odejść od swojej obecnej osoby, zakończyć relację z nią. No ewidentnie ktoś ciachnie tą znajomość, yy, tą, ten związek i zakończy definitywnie obecną relację z kimś. W najlepszym wypadku nastąpi bardzo duże ochłodzenie w waszej relacji, zdystansowanie się od kogoś, być może nawet jakaś separacja lub ktoś po prostu spakuje manatki i wyjedzie gdzieś. Nie mam tu takiego ostatecznego rozstania. Znaczy oczywiście Królowa Mieczy może ciachać ostatecznie, jak najbardziej. To może być zakończenie relacji, takie ciachnięcie tej znajomości jak najbardziej, ale, ale mamy tutaj również jeszcze tego pazia. To wygląda tak, jakby to była jakaś bardzo niekorzystna sytuacja mogła mieć miejsce i ktoś po prostu albo Spakuje się, wyjedzie gdzieś, odseparuje się na jakiś czas, albo po prostu rzeczywiście ktoś zakończy tak definitywnie znajomość ze swoją osobą, lub to wasza osoba zakończy znajomość, znaczy zakończy waszą relację, albo to wy zakończycie relację z waszą osobą. Tak to, moi drodzy, wygląda. Rodzina, przyjaciele. Tu jest potrzeba podjęcia jakiejś, dokonania jakiegoś wyboru, ale ponadto miłość, zaufanie, wzajemna akceptacja. Jeśli chodzi o rodzinę, przyjaciół, to energia jest bardzo piękna. Problem, no właśnie, w problemie jest brak pewności siebie, brak stabilizacji. Właśnie, właśnie, szczególnie jeśli chodzi o związkowców, gdyż królowa denarów to generalnie osoba, która ma stałą partnerkę, partnera. No brak tej stabilizacji. No niektórzy z Was z całą pewnością zakończą z kimś relację lub po prostu ktoś z Wami zakończy relację. To dla związkowców, ale pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie ma fizycznej możliwości, aby to ze wszystkimi rezonowało. Po prywatne czytania zapraszam do mnie. Moi drodzy, rada. W razie potrzeby, moi drodzy, zasięgnijcie porady jakiejś osoby, której ufacie, lub skorzystajcie z czyjejś fachowej pomocy. Działajcie również w zgodzie z jakimiś zasadami moralnymi i innymi. Dążcie do swojego szczęścia. Idźcie po swoje szczęście. Tak pokierujcie swoim życiem, aby sprawiało wam to życie dużo radości. Nie skupiajcie się na energii braku, na energii jakiejś straty, jakiejś porażki.
Wyjdźcie z tej energii właśnie, tej nędzy emocjonalnej. Tylko kreujcie swoją rzeczywistość. No i podążajcie za szczęściem. Tak pokierujcie swoim życiem, aby to życie Wam sprawiało wiele radości. Czyli nie siedźcie w jakichś energiach rozczarowania, w jakiejś energii porażek. No to dalej widzę, to bardzo mi się tutaj rezonuje. Te karty rady bardzo rezonują ze związkowcami. Ktoś może po prostu zakończyć z kimś relację. No i bądź pewny siebie, działaj, kreuj swoją rzeczywistość, nie siedź w energii cierpienia, smutku, tylko działaj ku polepszeniu swojego życia. Poproszę o kartę opiekuńczą. Niezależność. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. I poproszę o kluczyk anielski. Odpuść sobie. No tak, odpuść sobie coś lub kogoś, kto ci nie sprzyja, coś, co ci nie sprzyja. Dokładnie tak. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, moi kochani. Życzę Wam cudownego kwietnia. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje. Z góry za to dziękuję i do usłyszenia, moi mili.